Tak, sprawdzenie solucji, jeżeli macie jakiś problem, nigdy nie jest złym pomysłem. O nie, czemu? Czekam, aż mnie uśpią. No, Basap też nie jest fajny. Aha, okej, czyli mam dwie postacie zdolne do robienia czegokolwiek. Miło. Fajnie było. Zaraz się okaże na wszystkich, Midżu. Nie bierz wszystkiego, co mówię, tak poważnie. 5 godzin stopu później. Zabić się można. O, Yang wstał. Robimy postępy, panowie. Och nie, oni wreszcie atakują. Szaleństwo. Co ja biedny pocznę. Ech. Dobra, przede wszystkim chciałem wrócić na chwilę do Troi. Zajrzeć, co mają tutaj w sklepach. O, jak miło. Jeżeli dobrze rozumiem, to są to dosłownie... To nie są to bronie metaliczne naładowane żywiołem ognia, tylko po prostu broń jako taka, która jest ogniem tak naprawdę. Wiecie, coś typu płonący język. Czyli atakujemy ogniem w czystej postaci, a nie ostrzem naładowanym ogniem. I takie coś mnie satysfakcjonuje, biorąc pod uwagę miejsce, do którego się mam zamiar udać. No to oznacza, że powinienem też chyba zmienić nieco ekwipunek dla Cecila pod względem zbroi. Tylko pytanie, czy mogę tutaj cokolwiek sobie sensownego kupić. Bo już nie pamiętam. Sobie nie przemyślałem tego wcześniej. Jakkolwiek gorsze by to nie było, to wielkiego wyboru nie mam, tak? Okej. Mistyka. Tylko że na razie jeszcze nie potrzebuję tego zmieniać. Pam, parem, pam, pam, pam. Idziemy na północ stąd, sialala. Nie aż tak na północ. Nie, czekaj, tędy. Tędy.
A dokładnie tu. No. Wiedziałem, że się wreszcie dogadamy. I przybyłem tutaj po tego małego drania. Czarny czokobo, który potrafi latać i lądować we wszelkiego rodzaju lasach. A spójrzcie, gdzie chcemy się udać. Nioch, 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 nioch. I mnie tam taka umowa styka. Dobra, tak dla świętego spokoju slot numer 2. Przepraszam, slot numer 1. Pole magnetyczne to jest nie do uwierzenia. Lepiej zdejmij wszystko co metalowe, jeżeli chcę się tu ruszać. A moje szpony nie są... Na moje szpony to nie działa. No, cóż, mam też moją magię. Nie ma się czego bać. No w sumie. Ale dobrze pamiętam. Ma Silver Armlet. Jakiś sens to ma. To jeszcze tobie muszę pozdejmować. Nie tobie! Tobie. Tarcza mi się nie przyda. Serio. Come on. Mam cholernie dużo obrony teraz. I wciąż... What the hell? Racja. Moja logika nie zna granic. Już nie jestem sparaliżowany? Nie jestem. To jeszcze... Co ma Tellach? Silver... Aaaa. No nic. O. I możemy się udawać w głąb jaskini chyba. Podkreślam, chyba. Dobra. Znowu wy! A tylko spróbujcie mnie zdejmować na jedno uderzenie. Och, potęga! Lepsze to niż nic w sumie, ale... Coś czuję, że Cecil jakoś specjalnie użyteczny mnie tutaj nie będzie. Oj! Jak się nie uspokoi zaraz z tym blasterem. W sumie jeszcze nie nie trafi, więc aż tak źle nie jest, aczkolwiek boję się tego, co może się stać, jak zacznie trafiać. Dobra, Telach dostał poziom, już 26, Boże, jemu to szybko wchodzą. Dobra, pytanie w dół czy w prawo?
Dobra. O to mi chodziło. Chciałem pójść tam, gdzie... O, szlak. Nie wiem, czym jesteście, ale nie podoba mi się to, że tutaj jesteście. A, ogry. Okej. Na co one mogą być podatne? Można Blizzard. Proszę. Chociaż nie, w sumie gdyby były podatne na Blizzard, to już by oberwały z Weaknessa, bo Yankee atakował. Pomyślałbym czasem. No ale nie, myślę, nie boli. Najwyraźniej. One jeszcze żyją? Zaczynam się ich bać. Okej, dwa z głowy, to jeszcze jeden. Tak naprawdę wystarczy mi tej zwykły autoatak. Powinny mi wystarczyć zwykły autoatak. Okej. Kolejne ogry. Twarde były. O, za to przynajmniej expa dostałem sporo. Błagam, powiedzcie, że mam Phoenix Downy, bo jak nie mam, to się zdenerwuję. Mam całe dwa! To wcale mnie nie cieszy. Wiecie, największy problem polega na tym, że jeżeli Tellah zginie, no to nie ma kto go wskrzesić, bo tak to przynajmniej zawsze mogę teoretycznie użyć Raiza, żeby kogoś wskrzesić, tak? A teraz ginie i co? Nic. Znaczy, jeszcze mam tego jednego Phoenix Downa w zapasie, ale jak go nie będzie. Nie was szlak. Dobra, to może Tundara? Nie obraziłbym się. Przestań atakować Tellaha do jasnej cholery. Czasami się zastanawiam, czy ja za wiele nie wymagam. Po słabościach nie, bo po co? Falcon Kick. Yes. No, przynajmniej za to ogry jest dużo doświadczenia. Tyle mi na razie powinno wystarczyć. A nie. Cecilu, ulecz moją drużynę. Nie do końca tak chciałem to zrobić, ale niech i tak będzie. Jej, poziom -1 zaliczony. Dostałem eter. Jej, mogę uleczyć Tellahowi manę, jeżeli zajdzie taka pilna potrzeba. I dostałem róg jednorożca. Pocieszające.
O. Z tymi przeciwnikami będzie nieco lepiej walczyć, bo widziałem już ich na powierzchni i nie byli jacyś specjalnie groźni. Podkreślam, specjalnie. To nie oznacza wcale nie byli groźni w ogóle. Pamiętajcie o tym. <clears throat> Au, to specyfikuje? Serio? I chyba zaraz tego zacznę żałować. Nieźle, aczkolwiek fakt, że mam specyfikowanego Yanga wcale mnie nie cieszy. Dobra, mam tu gdzieś złote igły jeszcze. A. Dobra, tędy chciałem iść. Tu nic nie ma, bo po co? Tu też nic nie ma. Oprócz poteczek losowych, ale to oczywiste. Tam jeszcze pół biedy, bo animacje ataków są stosunkowo krótkie, więc nie trzeba czekać Bóg wie ile. A tylko spróbuj mnie specyfikować. Bym się wkurzył. Jak kto pierwszy atakuje? No dobra. Jak Sid, to narzekać nie będę. Bo mówcie co chcecie, ale obrażenia Cecila? Au. To zakrawa na żałosność. A skrzynki. Miło z ich strony. Tak, miło. Do czasu, kiedy się okaże, że w środku są potwory. O, lekki bulwers z mojej strony na pewno byłby. Tak samo jak na to. Ale to już zupełnie inna sprawa. O, pada. Jak Boga kocham. Irytuje mnie to. Tak samo jak to, że Cecil leczy po tak niewiele.
Jopa. O, jak miło. Trochę expa mi się nazbierało. Co do... Czemu nie mogę przejść tam w dół? Czy to jest planowo tak zrobione, że nie mógł tutaj odkryć? Litości. To się musiało wreszcie tak skończyć. Ja wiedziałem, że Blaster ma szansę na instant killa. Ja tylko czekałem, aż to się stanie. Tak naprawdę. Co, Telach też oberwie z instant killa? Już myślałem. <sighs> Nienawidzę was. Chociaż uwierzcie lub nie, ale akurat ci przeciwnicy nie są jeszcze aż tacy źli. Później będzie jeszcze gorzej. Bo tutaj to jest na zasadzie, o, mają jakąś tam małą szansę na instant killa. Ech. Później będą się trafiać przeciwnicy, którzy będą nas zabijali jednym atakiem. I to już takie fajne nie jest. Dobra, lepiej mi wytłumaczcie, jak ja mam tamto odkryć. A, już odkryłem. <laughs> Dead. Poziom minus 3. Czym wy do cholery jesteście? Nie wiem czym, ale mnie paraliżują. I podejrzewam, że mogą być podatne na ogień. Niestety nie miałem racji. A skoro tak mogą spamować mieczarami, to może przynajmniej będę mógł trochę many od nich ukraść. A znają życie nie, bo po co? No ba! Nie, wiecie co? Ja stąd idę. Ja stąd idę. <sighs> To jest nie fair. Po co jest w ogóle czar osmos, skoro nie można z niego korzystać tak naprawdę? <sighs> Oni to robią tak specjalnie, żeby mnie podirytować. Jak Boga kocham.